Cześć farmerzy, cześć farmerki. Zobaczcie, co dzisiaj za mną. Nowość. Claas Axos trzy sto dwadzieścia. I to jest rzeczywiście nowość, bo ciągnik został zaprezentowany, miał oficjalną premierę polską i europejskiej, i europejską niespełna miesiąc temu podczas targów Agro, Agropark w, w Lublinie, więc naprawdę premiera, a my jako pierwsza redakcja, redakcja Farmera, mamy go okazję w Polsce przetestować. No to cóż, zaczynajmy.
Traktor już trochę e, testujemy. Warunki są jakie są. No cóż, pewnie e, wielu z Was doświadcza tego samego, czyli susza, kurz e, i co? No a i ten ciągnik już tak wygląda trochę jak wygląda, chociaż teraz chyba wiatr się zerwał, to go trochę odmuchało i jest lepiej. No ale jak zechcecie zobaczyć funkielnówkę nieśmiganą, jak to się mówi, to zajdziecie sobie na targi albo na Family Farm Days, to się chyba tak nazywa, które organizuje Claas u poszczególnych dealerów w najbliższych tygodniach i tam będzie można zobaczyć ten ciągnik i potestować go. Wygląd ciągnika ja uważam, że jest bardzo atrakcyjny. Taka troszeczkę sylwetka neo-retro, dosyć prosta kształtem kabina, taka maska też, też gdzieś tam pojawiają się takie ostrzejsze, ostrzejsze kształty. Fajne światełka, fajne światła soczewkowe, szczególnie te światła mijania naprawdę robią dobrą robotę. Na tych światłach oczywiście najwięcej się jeździ, więc no, są super, świetnie oświetlają, taki, taki zimne światło, bardzo wyraziste. Wąska rura wydechowa. Wszystko jest upakowane w środku. Oczywiście mamy tutaj do czynienia z systemem D P F i S C R. Zbiornik S C R jest z przodu pod maską, tam jest taki niewielki ten zbiorniczek. Silnik F P T czterocylindrowy, dobrze znany, trzy i sześć litra pojemności. O, to jest taki, powiedzmy, standard dla wielu ciągników. E H R, podstawowe dwa przyciski do podnośnika. Według mnie te oznaczenia są trochę mało intuicyjne. Fajne światła LEDowe, ładny design i cóż, ten ciągnik jest wyposażony jeszcze w światła LEDowe robocze z tyłu, z przodu i powiem Wam, że to naprawdę w nocy robi, robi robotę. Tym pracowaliśmy przy siewie trochę i naprawdę jest super. Naprawdę super. I teraz Claas ma to też w promocji. Na pewnych warunkach można to oświetlenie dodatkowe, bo jest to dodatkowe wyposażenie, można za symboliczną złotówkę dostać. Warto się tym zainteresować z całą pewnością. Te lampy tak były ustawione na bok, tak na, na skos, ale szybko właśnie zobaczyliśmy, że da się je doregulować. Każda jest tam, można ją obracać w poziomie i w pionie, więc można sobie całkiem fajnie to na maszyny ustawić. Traktor, który przyjechał do nas, to jest też wersja troszeczkę taka bardziej, bym powiedział, wypasiona, na trzydziestoośmiocalowych kołach z tyłu i szerokości pięćset czterdzieści, tak, R trzydzieści osiem. I przód mamy tutaj R dwadzieścia osiem i szerokość czterysta czterdzieści. Więc taki, taki konkret. Te ciągniki tak standardowo wychodzą na ogumieniu z przodu dwadzieścia cztery, z tyłu trzydzieści cztery. Więc ten ciągnik to jest taki no, bardziej wół roboczy do prac polowych. Fajne te koła szerokie, duże. Tylna szyba otwiera się szeroko. I co ciekawe, przednia szyba jest tutaj uchylana. To też zaraz pokażemy. Zbiornik paliwa sto pięćdziesiąt litrów. Trudno powiedzieć, jakie jest zużycie paliwa. Nie udało nam się podczas testu tego zmierzyć dokładnie. Nie chcę tutaj wprowadzać w błąd. Traktor pracował głównie z mulcherem i też z agregatem uprawowo-siewnym. Agregat uprawowo-siewny po, po załadowaniu około dwóch ton, dosyć długi ciągnik nie miał z nim najmniejszego problemu. Dobra, teraz co? Jedziemy. No i nie wiem, czy teraz słychać taki zgrzyt. Moim zdaniem to jest, to jest pompę. No taki nieprzyjemny dźwięk. Dodajemy gazu, to znika, ale to jest takie... Tak jak ten silnik sobie pracuje na ciut wyższych obrotach i w ogóle na wysokich obrotach, jest przyjemnie, jest, ma fajną kulturę pracy, w kabinie też wtedy nie jest głośno. Włączamy bieg, rewers, hamulec zaciągnięty, oczywiście traktor o tym przypomni. Dobra. Włączamy wałek, bo on jest na ustawiony na tysiąc obrotów. Fajne jest, jest to, że mamy tu dwie pozycje obrotów silnika, możemy sobie ustawić i na przykład ja tu mam ustawioną, cyk, biorę, mam ją ustawioną na tysiąc dziewięćset, wałek ma wtedy dziewięćset sześćdziesiąt i teraz jeśli chcę sobie stopniowo zmniejszyć lub zwiększyć, to tutaj plus, minus, odwrotnie, raczej to jest na wyższe, to jest na niższe, tu kliknąłem ze cztery razy i proszę, już się zmieniło. Także można tak płynnie sobie, bo tak to można gazem ręcznym sobie ustawić i wtedy tylko docisnąć i programowane. Drugą mam tak sobie na uwrocie ustawione tysiąc czterysta, o, dwadzieścia, trzydzieści obrotów. Ok, wałek włączony, rewers do przodu. Jedziemy.
Podnośnik. Tu mamy e, szybkie podnoszenie, opuszczanie, tutaj e, limit e, dołu, do jakiej pozycji może się opuścić. Tu oczywiście E H R ten troszeczkę bardziej rozbudowany, tutaj ile ma podnośnik podnieść. Ja tutaj ustawiałem, żeby nie było na maksa, żeby wałek nie pracował pod, pod dużym kątem. To jest szybkość opuszczania i regulacja pozycyjno-siłowa. No tu jeszcze przyciski do wydatku hydrauliki, który można zwiększyć, tego nie używałem. Blokada tylnego e, mechanizmu różnicowego, blokada e, przedniego napędu. Włączymy sobie. O, włączyliśmy i teraz już widać na komunikacie. Dobra, jedziemy. Bieg. Ja tu zapinam sobie dwójeczkę. Rewers, opuszczam obroty. Ok, co można e, powiedzieć o ciągniku? E, kabina dosyć, dosyć fajna, taka, na pewno na plus jest widoczność. Jeśli chodzi o wysokie osoby, no to można tutaj mieć jakieś obawy. Takie osoby metr dziewięćdziesiąt powinny się dobrze przymierzyć. Ja mam metr osiemdziesiąt siedem i tak przy wyżej ustawionym fotelu z-, e, regulowałem to, e, pneumatykę. No raz gdzieś tam trochę e, dobiłem do sufitu głową na większym wyboju. Siedzenie dla pasażera, ok, przejedzie tu druga osoba, ale jest to raczej, e, raczej takie, takie symboliczne siedzisko. Dobrze, że jest w tej klasie ciągnika. Tutaj mamy ustawienia e, obrotów e, W O M pięćset czterdzieści, tysiąc i pięćset czterdzieści Eco.
Dużo gniazdek, to jest na plus. Dużo takich elementów, schowków, znaczy no schowków to nie ma za wiele, ale takich właśnie przetłoczeń, półeczek z lewej, z prawej strony gniazdka. Są chyba dwa gniazdka, te trzypinowe, gniazdo zapalniczki, U S B. Co jeszcze warto pokazać? Przednia szyba otwierana. Fajnie, że się otwiera, może to się przydać do wielu prac, ale słuchajcie, ją teraz, żeby ją teraz zamknąć, no nie ma tutaj żadnego uchwytu, oprócz mojego na telefon, więc trzeba daleko się chyba tak wychylić, pogimnastykować troszeczkę. Podobnie jest z drzwiami. Jakby to nie jest problem, że są otwierane do przodu, jest ten zatrzask, ale tak, stają w tej pozycji i teraz chcemy je zamknąć. Ok, zwalniamy zatrzask i one leciutko tylko odskakują. No i teraz znowu, no trzeba się dosyć mocno wychylić i tu złapać, złapać za ramkę i cyk. Także no to troszeczkę plusy i minusy tych, tych rozwiązań. Podobnie tylna szyba. Tutaj chyba konstruktorzy zapomnieli o czymś. Otwiera się fajnie, szeroko, można sobie wyjrzeć na... O, właśnie się zatrzymał mulcher. Można sobie wyjrzeć na podczepiane narzędzia, tutaj wychylić się, ale zamknąć. Tu nie ma żadnego uchwytu. Trzeba się dosyć mocno wychylić i zamknąć. Tu jest jeszcze dolna szybka, taka dla podglądu. O, i teraz dobra, dojeżdżamy do granicy i robimy cyk. Rewers dobrze działa. Rewers działa płynnie. Troszeczkę ta zmiana biegów jest mało filigranowa, ale co, dobrze działa. Wysprzęglik, tu jest pod palcem i to znowuż taka sprawa, że osoby, które mają trochę grubsze dłonie, mogą, może być im ciężko tutaj wyczuć ten przycisk, bo on jest tak, tak wciśnięty trochę w środek, nie jest tak uwypuklony. No więc ten, ja nie mam z tym problemu, mam dosyć drobne <laughs> palce i zmieniamy sobie na przykład bieg z dwójki na trójkę. Ciągnik sobie zwolnił, przyspieszył i teraz możemy jeszcze dać e, półbieg. Półbieg, jak tutaj nacisnę przyciskiem na plusik, zmieni się, będzie tutaj, proszę, wyskoczył zajączek, ikonka i lecimy. E, miejscami jest grubo tego poplonu, żeby było dobrze pocięte, no to tak staram się nie przekraczać. O, chyba jakieś kretowisko albo nora lisa. Tam się nieźle zakurzyło.
Mamy już ustawioną tak, główne menu, prędkość. Fajne funkcje pokazuje, bo tam zużycie paliwa, jakiś poziom, poziom zanieczyszczenia filtra cząstek stałych. Proszę bardzo, napęd załączony, temperatury płynu chłodzącego, oleju, obroty właśnie ustawione na tempomacie. Podsumowując, ma fajny design, ma fajne oświetlenie. Czy jest zwrotny jak na kompakt? No tak nie zupełnie. Ja bym tutaj nie określił go zbyt, jako zbyt zwrotny. Obsługa jego jest w środku intuicyjna. To jest naprawdę, tutaj można wsiąść i jechać. W ciągniku podoba mi się przekładnia. Może oprócz tej zmiany biegów, która jest trochę mało filigranowa, nazwijmy to, ale jest, przekładnia jest bardzo dobrze zestopniowana. Tu jest sześć biegów w jednym zakresie, są dwa zakresy i można naprawdę fajnie sobie dobrać prędkość. czterdziestkę osiągamy tutaj przy tysiącu sześciuset obrotach, tak około, więc jest ekonomicznie. Ciągnik całkiem dobrze się rozpędza, jakimś no, tutaj demonem przyspieszenia czy szybkości nie jest, ale, ale ogólnie jest ok. Ciągnik jest wytwarzany we włoskiej firmie Carraro. Ten egzemplarz w tej fajnej już wersji wyposażenia to jest około dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych netto, więc nie jest tanio, nie jest to też jakoś nadzwyczaj, nadzwyczaj drogo. Czy warto polecić ten ciągnik? Słuchajcie, macie do dyspozycji testy, możecie oglądać te ciągniki podczas Farm Family Days Claasa, które będą się odbywały u poszczególnych dealerów na terenie właściwie chyba całego kraju przez jakiś miesiąc czy ponad. Warto pojechać, myślę, zobaczyć, obejrzeć, przejechać się i sprawdzić, czy Wam to odpowiada. No na pewno to nie jest półka ta Ariona, ale to ma być kompaktowy, to ma być prosty ciągnik. Myślę, że taki całkiem fajny ciągnik, nawet do cięższych robót. Mimo tego dwa czterdzieści rozstawu, on naprawdę nam tutaj dawał radę w pracach polowych. Także oglądajcie i decydujcie. To tyle z mojej strony. Cześć!